Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Fatalna pogoda. Od rana pada śnieg. Zobaczymy, jak wpłynie to na grę zespołów.
Mecz się rozpoczyna. Wroński. Ależ walka o piłkę. Jest szansa na groźną akcję. Ależ ma pozycję. Jest okazja. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Czy Woźniak? No tak. Żenada, naprawdę żenujące uderzenie. No niestety, tym razem nie udało się. Nie dał rady dobrze zagrać tej piłki. Rezultat widzimy obok słupka. Można to było zdecydowanie lepiej zrobić.
Bożok.
Policjant proszony jest o zgłoszenie się do
Dobrze, wbiega na wolne pole. Uwolnił, strzela! Ach, niewiele zabrakło.
Chyba za dużo sił stracił na przedarcie się przez obronę i dlatego ten strzał był minimalnie niecelny.
Nowak. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Michał Mak. Bonin. No, będzie gol? Gol! Tak oto mamy pierwszą bramkę w meczu. Dobry strzał, ale pomogły warunki pogodowe.
Bramkarz niewiele widział przez ten śnieg.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Poźniak. Efektowny wślizg na śniegu. Bonin. Znalazł się na... Spójrzmy! Strzela! Gol! Pokonał bramkarza! No, dwie bramki w bardzo krótkim czasie.
Wspaniały był ten strzał. Słupek i piłka ląduje w bramce.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Poźniak. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Może zagrać do środka, do swojego partnera.
Baran. Wroński. To dobry moment na centrę. Woźniak! Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Kapitalnie broni. Ma szansę dograć w pole karne. Udane piąstkowanie, ale to jeszcze nie koniec. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Bonin. A, dobrze się pokazał. Zdecydował się na strzał. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Grzegorz Bonin. Jest okazja! Obronił, ale piłka na boisku. Dobra obrona. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy 2-0.
Tylko w wyznaczonych miejscach.
Przed nami druga połowa tego meczu.
Widzowie ignorujący zakaz zostaną wydaleni ze stadionu.
Woźniak. Ależ walczą o piłkę. Michał Mak. Bonin. Nie dał rady obrońca. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Poźniak. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Zdecydował się dośrodkować. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Szansa! Będą kontratakować. Interesująco. Strzela! Jak można, Włodek, zaprzepaścić taką sytuację?
Obrońcy teraz mają trochę żalu do napastnika. Znakomicie rozpoczęli tę kontrę.
Szałachowski. Znalazł się na czystej pozycji. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Norambuena. Sabala. Odważne wyjście z bramki, ale opłaciło się.
Doskonała interwencja, naprawdę znakomita.
Poźniak. Ma do kogo podać. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Nikitowicz. Czy to wykorzysta? Ładne wejście, przejęcie piłki. Przemysław Kaźmierczak. Jest szansa na groźną akcję. Jest szansa na gola. Oddaje strzał. Jest! Znakomicie!
Ależ się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Telichowski. Poźniak. Mogą wspólnie konstruować ten atak. No, może teraz. Czy dobra okazja? Piłka poza linią boczną, rzut z autu. No i będzie zmiana. Nikitowicz. Szalachowski. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Uderzenie. Ma dzisiaj ciąg na bramkę, tym razem jednak nieskutecznie.
Na razie ma jedno trafienie i widać, chce trafić po raz drugi.
Czy utrzyma się przy piłce? Czy uderzenie w stronę bramki? Kaźmierczak. Nikitowicz. Dośrodkowanie. Bramkarz piąstkuje. Spójrzmy. Zdecydowane zwycięstwo 3-0. Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.
Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. Dziękujemy i do usłyszenia.